Dzisiaj porozmawiamy o tym, dlaczego część, wielu, wszyscy albo co nieco CSM-ów nie dowozi. O tym, co to znaczy, to najpierw musimy ustalić, co to znaczy, że CSM nie dowozi i też dlaczego nie dowożą. Nie dlatego przecież, że nie chcą kiepskimi CSM-ami być.
Jak to?
Znaczy chcą być kiepskimi CSM-ami, ale chyba, nie wiem, narzędzia, procesy, kultura pracy. Jak myślisz, Dominik? Co uniemożliwia CSM-owi sukces w pracy?
Myślę, że najpierw to, co powiedziałeś, zacznijmy może od tego, czyli od zdefiniowania, co to w ogóle znaczy, że CSM nie dowozi, bo wydaje mi się, że w większości przypadków, jak sobie zapytamy kogoś, to powie, że nie sprzedaje, prawda? Bo to bardzo często jest jednak tożsame, bo ta sprzedaż to jest wzrost tego klienta, to jest przejście na jakieś wyższe pakiety, nowi użytkownicy i tak dalej. I to może być to, ale to niekoniecznie jest jedyna rzecz, bo ta sprzedaż się zawiera w tym szeroko pojętym dowożeniu, ale to nie jest jedyny wyznacznik tego, że CSM sprzedaje.
Ja uważam, że żeby coś ocenić, to trzeba to owskaźnikować. A jeżeli owskaźnikowujemy, no to jednym ze wskaźników są pieniądze, ale są też inne wskaźniki, które wiemy, że sprzyjają albo nie sprzyjają wzrostowi albo dobrostanowi organizacji. I to jest na przykład bycie w kontakcie z klientem, chociaż to nie zawsze jest wskaźnik jednoznaczny, bo ty mi zaraz powiesz, że ilość telefonów wykonanych do klienta nie może być czymś, za co rozliczamy pracę CSM-a.
Jakie? Miernikiem.
Tak, miernikiem. Oczywiście, że tak jest. Ale jednak uważam, że relacyjność da się owskaźnikować i być w relacjach z klientem da się uznać za zadowożenie albo niezadowożenie. Sprawianie, że klient używa więcej produktu, dzięki czemu rośnie nam ta lepkość, ten stickiness, który jest bardzo istotny, prawda? Czyli przywiązanie klienta do produktu. To też jest coś, co nie jest pieniężne zawsze, bo czasem to jest pieniężne, bo czasem zwiększenie używania produktu przez klienta przynosi większy abonament, ale czasem po prostu to jest większe, częstsze logowanie się, nie przynosi to więcej pieniędzy, ale przynosi to właśnie to, że klient jest bardziej uzależniony od nas, przyzwyczajony do naszego oprogramowania, tak? Co jeszcze myślisz, że może takiego być?
Tak. <laughs> Myślę, że ukończony z sukcesem i na czas onboarding i szybkie time to value, czyli czas otrzymania tej pierwszej wartości z narzędzia, ale również, no najważniejsze, mówiliśmy o sprzedaży, ale też utrzymanie w ogóle przychodów, czyli ogólnie odnowienia, ile klientów odnowiło, ile klientów churnuje, czyli odchodzi. Myślę, że też dowiezienie różnych historii sukcesu, testimoniali klientów, którzy rekomendują narzędzie, czyli na przykład zgodzą się porozmawiać z prospektem, czyli klientem potencjalnym, żeby go zachęcić i wymienić się doświadczeniami. Także to może być szeroko pojęte dowożenie.
Mhm.
Podejrzewam, że coś jeszcze by tam można było wstawić. Co teraz sprawia, że CSM-owie tego nie robią?
Jak myślałem sobie o tym odcinku, to sobie przypomniałem, że na samym początku, jak w dwójkę tworzyliśmy dział Customer Success, To
To się nazywało takim działem rozwoju klienta.
Taki dział rozwoju klienta, taki dział rozwoju klienta, tak. To nie mieliśmy w ogóle narzędzi. I to mógł być nasz problem, chociaż nie był, bo żeśmy je wymyślali sobie na bieżąco i to było bardzo fajne. Natomiast bardzo często jest tak w dzisiejszych czasach, bo ileś tam lat minęło od tego czasu, że narzędzia bywają bardziej przeszkodą niż wsparciem. Prawda?
Tak. Wiesz co, to nawet po kolei. My może wtedy, nie powiedziałbym, że nie mieliśmy narzędzi, tylko że adaptowaliśmy istniejące narzędzia na potrzeby CS-owe, ale w dobry sposób. Typu mieliśmy na przykład bardzo fajne Excel, w których sobie wszystko automatyzowaliśmy, śledziliśmy i to było spoko. I jest to według mnie lepsze zrobienie takiego spersonalizowanego, fajnie zautomatyzowanego na przykład przez Zapiera, przez make.com takiego arkusza, niż na przykład na siłę wciskanie zespołów CS w narzędzia typowo sprzedażowe jak Pipedrive na przykład i kazanie im pracować tak samo dokładnie jak pracuje sprzedaż, mimo że ta specyfika pracy jest inna. I też przeszkodą jest to, że często tych narzędzi jest za dużo i CSM musi sobie nagle skakać tu od Salesforce'a HubSpota, tu narzędzie CS, jeżeli w ogóle jest, tu jakiś arkusz, tu Zendesk, tu coś tam, tu Jira. I ten CSM po prostu nie ma tego pełnego obrazu klienta.
Czyli takie puzzle ma. Nie ma obrazu klienta, tylko ma takie puzzle, z których nie da się złożyć tego obrazu.
Tak, ma puzzle. Albo się da, ale no wiesz, sieci sobie układaj.
Okej, czyli problemy z narzędziami.
Ale te problemy z narzędziami też się sprowadzają do tego, że na przykład jeżeli jest narzędzie CS, to jest ono bardzo negatywne. Jest skupione na notyfikacjach negatywnych, ale o sygnałach sobie jeszcze chwileczkę powiemy. Natomiast to wszystko jest też reaktywne, bo skupiamy się na przykład na gaszeniu pożarów, skupiamy się na właśnie tej próbie zobaczenia, co ten klient robi i reagowaniu tylko na jego sygnały i na przykład pomoc taka supportowa zamiast CS-owej.
Tak, a pamiętasz, jak Customer Success powstawał, to mówiło się, że tym się success różni od supportu, że jest proaktywny, a nie reaktywny. I to faktycznie, tak jak powiedziałeś, jest jednym z podstawowych problemów. Jeżeli success jest reaktywny, czyli skupia się na gaszeniu pożarów, ratowaniu churnu, ratowaniu przed churnem, ratowaniu retencji, ratowaniu klientów, to jest faktycznie reaktywny. Tak jak tak zwróciłeś uwagę.
Tak.
Nie? I to też był zawsze problem.
Ale wiesz co, ja się będę upierać, że to też w dużej mierze często wynika z dużego portfolio klientów. Chociaż tu jest poprawa, bo na przykład raporty od Churn Zero, jest taki confidential report odnośnie tego, co mówią CSM-owie o swojej pracy, no nieraz pokazywał, że nie są CSM-owie zadowoleni, że są przeciążeni tą pracą, przeciążeni liczbą klientów, co też uniemożliwia im taki pełny wgląd i skupienie się na ich rozwoju, tylko po prostu pracują reaktywnie i ratują, a nie dbają o wzrost klienta. Natomiast na przykład ostatni ich raport pokazuje pewną poprawę i wydaje mi się, że z tego, co ten raport pokazuje, to CSM-owie są już coraz bardziej zadowoleni ze swojej pracy.
I to też umożliwia im skupienie się na tym, co jest ważne, a nie na takim reaktywnym działaniu.
Okej. Ja tylko tyle dopowiem, zamykając temat reaktywności i proaktywności, że nawet jeżeli ta reaktywność bierze się ze złego poukładania, a nie z winy konkretnego pracownika, to to jest realny problem, tak? Czyli CSM może nie dowozić dlatego, że jest reaktywny, a reaktywny bywa dlatego, że A ma kiepsko zorganizowaną pracę, B ma za dużo klientów i tylko ich ratuje, prawda? Ale reaktywność jest problemem.
Ale to wystarczy sobie zadać, tak, ale to wystarczy sobie zadać kilka razy pytanie dlaczego, prawda? Dlaczego nie dowozimy? No bo jesteśmy reaktywni. Dlaczego jesteśmy reaktywni? Bo to i to. I dojdziemy w pewnym momencie do core problemu, do źródła problemu, prawda?
I jednym z tych problemów jest to, co powiedziałeś wcześniej, czyli na przykład brak sygnałów wzrostu. Czyli jeżeli nie wiesz, kiedy twój klient naprawdę rośnie, to nie skupiasz się na tym rośnięciu. Czyli nie jesteś w stanie być proaktywny.
Albo nie wiesz, kiedy klient pokazuje chęć wzrostu, czyli na przykład w praktyce, prosta rzecz, narzędzia SaaS są zwykle podzielone na jakieś plany, nie wiem, srebrny, złoty i platynowy premium. I wystarczy, że klient wchodzi bardzo regularnie do jakiejś zakładki, która ma feature'y, ma funkcjonalności tylko i wyłącznie dla premium i tam się gapi na ten napis, przejdź na premium albo zapytaj się działu sprzedaży, jeżeli chcesz z tego skorzystać, prawda? To to już jest subtelny sygnał, że warto by to było na przykład zautomatyzować albo być tutaj proaktywnym, czy to w formie właśnie automatyzacji pod tytułem jest sobie wiadomość in-app i jakoś mówi do tego klienta, co można zrobić, albo oferuje jakiś rabat, chociaż o rabatach to można osobno tu rozmawiać, ale generalnie pokazywanie też sygnałów wzrostu, a nie tylko sygnałów negatywnych, czyli o, ten klient nie ma przypisanych wszystkich użytkowników, czyli tam na przykład za dwóch płaci, ale nie są przypisani, no to natychmiastowe jakieś ryzyko. O, ten klient mało się loguje, ma mało użytkowania produktu. Spamowanie tego CSM-a tymi sygnałami tylko i wyłącznie negatywnymi nie jest dobre.
To sprawia, że jest reaktywny i zajmuje się tylko negatywami.
Tak, tak.
Tak, natomiast przydają się takie inteligentne alerty, które mówią, tak jak powiedziałeś, że klient otworzył taką zakładkę, że przeglądał plany, że używał tej funkcji, która mu się zaraz skończy, bo jest trialowa.
Mhm.
Czyli te wszystkie takie alerty, które jakby otwierają konkretnego CSM-a na konkretnego klienta w kontekście konkretnej funkcji. Tak, dzięki czemu możesz wziąć za słuchawkę czy za maila i powiedzieć: hej, widziałem, że 3 razy robiłeś to, to i to, być może chciałbyś pogłębić ten temat.
Mhm. Śledzicie mnie?
Ale to już nie jest problemem w dzisiejszych czasach.
Well. <laughs>
Kiedyś to było, ale teraz już nie jest.
O, chociaż w niektórych branżach na przykład nagrywanie rozmów jest ciągle bardzo, bardzo dużym problemem. Ale to jest osobny temat.
Tak. Razem z tymi sygnałami inteligentnymi wydaje się, że przy odpowiedniej skali jest potrzebna też dynamiczna segmentacja i co za tym idzie, automatyzacja pewnych procesów.
Mhm.
Czyli jeżeli jesteśmy w stanie stworzyć na podstawie tego, co grupa klientów robi, jakiś wzorzec, to na podstawie tego wzorca możemy stworzyć jakiś automatyczny proces, który będzie adresował konkretne potrzeby klientów.
Ale też co do tej segmentacji, człowiek często tak nie posegmentuje tak ładnie, bo my tych wzorców możemy nie zauważać. Mogą być na tyle złożone te wzorce użycia produktu, jeżeli oczywiście odrobiliśmy zadanie domowe i mierzymy, jak produkt jest używany. Te wzorce mogą nam umykać i na przykład w jednym ze swoich newsletterów Daphne Costa-Lopez wspomniała takie ciekawe narzędzie AI. Ja go nie testowałem, zachęcam do obczajenia, bo są jakieś testimoniale i historie sukcesu i wygląda to interesująco. Narzędzie się nazywa Hook i jest to narzędzie AI właśnie do wychwytywania pozytywnych wzorców użytkowania produktu, które mogą tobie w CSM-ie umykać.
To jest w ogóle myślenie o wzorcu użycia produktu jest w związku z tym ciekawe. Tak? Jakby ja sobie tak sobie idę takim krok po kroku tym flow, który mamy tutaj, czyli od przejścia od problemów do szans na wzrost wśród klientów, do dynamicznej segmentacji i automatyzacji procesów, do stworzenia na podstawie tego po prostu wzorca użycia produktu. Czy to robimy AI-owo, czy przy naszej prostej usłudze zrobimy sobie to ręcznie, warto jednak dojść do tego, że jakąś wizję naszego użycia produktu mamy. To jest oczywista oczywistość, jak mawia klasyk, że każdy właściciel firmy, zwłaszcza SaaS, powinien mieć coś takiego w głowie i pewnie gdzieś ma na samym początku, ale to się degraduje jakby w toku używania, w toku rozwijania oprogramowania i tak dalej. Więc warto raz na jakiś czas wracać do tego w organizacji, żeby wszyscy wiedzieli, jak nasz produkt powinien być używany przez klienta. Bo bez tego nie jesteśmy w stanie pchać klienta w określoną stronę.
No w kontekście wzorców, tak. Ja tak nie pamiętam tak z głowy, czy w końcu nagraliśmy o tym odcinek, bo co do wzorców, to oczywiście warto mieć Ideal Customer Profile, ten idealny profil klienta, który faktycznie będzie mógł odnieść sukces z naszym narzędziem, ale też pójść o krok dalej i nie badać tylko, nie robić tylko analizy churnu, czyli co łączy tych klientów, którzy odchodzą, jak kategoryzujemy te odejścia i tak dalej, ale też mieć analizę pozytywną, czyli mamy klientów, którzy regularnie odnawiają, są zadowoleni, wystawiają nam wysokie oceny, czy to w NPS-ie, czy na przykład dla supportu, i sprawdzić, co łączy tych klientów, jakie wzorce i jakie cechy wspólne mają tacy klienci, którzy odnoszą sukces z naszym narzędziem. To też jest jakiś wzorzec i potem trzeba wyłapywać podobnych klientów, którzy te cechy wykazują.
Oczywiście reverse engineering zawsze w każdej dziedzinie bezcenny. Okej. Ja sobie teraz tak myślę, poza tymi rzeczami, o których powiedzieliśmy, które mi się wydają dosyć takie akcyjne, są jeszcze dwie takie rzeczy, na które ty też często zwracasz uwagę, czyli strategiczne podejście i kultura wzrostu.
Może to jest jedna rzecz, może są dwie rzeczy.
To rozbij to teraz, żeby to nie były takie buzzwordy. Strategiczne podejście i HR nad tym rozpościera tęczę. I kultura wzrostu tak samo.
Chodzi o to, że Customer Success Manager, tak jak ty często mówisz, powinien być tym, co przesiąka całą organizację, a nie jeden dział. Ta kultura wzrostu musi być w głowie każdego działu.
Tak, no bo to nie jest zespół. To jest filozofia, Metodyka.
Tak, czyli jeżeli...
Nie, ty byś bardziej powiedział, że to jest metodyka pracy.
Tak, ale to już jest taki detailing, nie? Natomiast chodzi o to, żeby nie tylko Customer Success, ale od marketingu przez sales, poprzez dział rozwoju produktu, dział reklamacji, żeby wszyscy wiedzieli, że naczelnym takim drogowskazem, nie wiem, czy drogowskazy są naczelne, ale najważniejszą rzeczą, <laughs> tak, gwiazdą północy, tak, jest to, żeby tego klienta pozyskać i utrzymać, i żeby on realnie korzystał, że utrzymujemy go poprzez to, że on zyskuje na używaniu naszego programu, a nie przez usługi, a nie przez to, że nawijamy mu makaron na uszy, tak?
Gwiazdą.
Czyli po prostu robimy dobrze sobie i klientowi jednocześnie. Tak? Czyli jest to.
Tak, no i to jest też coś, tak jak mówisz, czym powinna być przesiąknięta cała firma, ale nawet na przykład deweloperzy, czyli deweloperzy z działem produktu nie podnoszą sobie ticketów i zgłoszeń, które im się wydają, o, fajnie by to było popracować nad tym, fajne do zrobienia, albo brzmi jak plan, tylko odpowiednio priorytetyzują, dobierają tickety razem z CSM-ami takie, które wpłyną realnie na poprawę doświadczeń klienta, na ich wzrost. Nie biorą tickety na chybił trafił, ale to osobny temat, priorytetyzacja zgłoszeń klientów, co oni tam chcą. Ale tak, to jest coś, czym muszą być przesiąknięci wszyscy.
Okej, czyli podsumowując, narzędzia, proaktywne, niereaktywne podejście, skupienie na sygnałach wzrostu, a nie tylko na sygnałach problemowych, które sprawiają, że ratujemy klientów i gasimy pożary, inteligentne alerty, dynamiczna segmentacja i automatyzacja procesów z tym związana, bo to nam pozwala osiągać skalę i zaprząc sztuczną inteligencję do tego, żeby nas wspierała.
Mhm.
Co za tym idzie, dobry wzorzec use case użycia naszego produktu, który gdzieś tam jest taką gwiazdą północy, która nas tam pcha w dobrym kierunku i nas, i klientów, plus wsparcie technologiczne i jasna strategia firmy oparta o kulturę wzrostu. Dobrze podsumowałem?
Dumnie i podniośle to brzmi, ale to są wszystko święte słowa i prawda.
Ale jest bardzo praktyczne i monetyzowalne.
I mierzalne.